Cześć, witajcie w pierwszym filmie pod tytułem Co w hodowli. Na początku chciałem Was bardzo przeprosić za to, że nie dodawałem dosyć długo filmów na YouTube. Ale teraz będą się filmy, będę filmy dodawał regularnie, co, co tydzień, co w sobotę lub niedzielę. Tymi informacjami są, że zakociłem trzy samiczki. Tą samicę barana francuskiego. Ona ma się kocić za około dwa tygodnie. Nawet niecałe. Tu już jak widać robi gniazdo. Nawet już zrobiła. Tylko jeszcze nie narwała sierści. Bardzo liczę na to, że samiczka będzie miała bardzo dużo młodych. Także zakociłem tą samiczkę mieszańca. Też ona ma się kocić za około dwa tygodnie. Tutaj jak widać już zrobiła nawet gniazdo. Jeszcze zakociłem jedną samiczkę barana francuskiego czarnego. Jest ona w tej klatce. Samiczki powinny być kotne, bo widać, że się zrobiły grube i piją bardzo dużo wody. Tutaj jak widać jeszcze poprzekładałem króliki. Ten samczyk z tamtej klatki przeszedł tutaj i te zamieniłem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie mój kanał. Dzięki za uwagę. Cześć.